Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dziś, tak samo jak wczoraj, będzie mega krótko, mega zwięźle i mega na temat i po prostu pokażę Ci prace, które wykonałem na stronie. Raczej były to takie aspekty wizualne i trochę czysto techniczne, bo jeszcze za tekst się nie, nie zabrałem, w sensie nie napisałem tekstu na stronę i przy okazji wpadłem na jeden fajny pomysł, czyli będzie strona bloga i dodatkowo będzie odnośnik na stronę newslettera. Będzie to jakby rozdzielone na dwie różne strony. Pokażę Ci, jak to wygląda u Roberta Szewczyka, bo fajnie to zrobił i serio mi się to mega podoba. No ale tak, po kolei. Więc przechodząc od razu do rzeczy, dodałem zapis na newsletter i zmieniłem nieco logo. I dodałem też tutaj fav ikonkę. W sensie w logo nic wielkiego się nie zmieniło, tylko tutaj te piórko zmieniłem na kolor pomarańczowy, żeby pasowało do całości strony. I zobaczyłem teraz ogromny plus posiadania Maca i Windowsa, bo mogę zobaczyć, że na Windowsie tutaj ten dół jest strasznie szeroki, w sensie jest ogromny, ogromny odcinek, gdzie nie ma w ogóle nic. Na Macu czegoś takiego nie ma. Tu wygląda serio git. I to jest plus, że mogę zobaczyć, jak to wygląda na obu, obu platformach i dostosować stronę tak, aby wyglądało dobrze na jednej i na drugiej stronie. W sensie na jednym i na drugim urządzeniu. Przechodząc dalej, dalej nie dodałem tekstów. Tak jak mówiłem, nad tym jeszcze dzisiaj nie pracowałem, ale dodałem też drugi formularz. I wygląda to w ten sposób. Moim zdaniem jest mega git. Mega mi się to podoba. Na dole też zmienione logo, tak jak wspomniałem. I możesz przeczytać, w każdy poniedziałek o dwunastej otrzymasz maila ze wskazówkami, dzięki którym napiszesz lepsze teksty, nawiążesz nowe relacje, zwiększysz zasięgi i zaangażowanie. Swoją drogą kiedyś myślałem, tak naprawdę do dzisiaj, że zrobienie czegoś takiego to trzeba robić cały formularz na przykład w MailerLite, GetResponse lub w innej platformie, a tak naprawdę całość można zrobić bezpośrednio w WordPressie i dodać tutaj tylko taki malutki zapisik. Tak naprawdę tutaj tylko o to, to jest formularz, reszta jest zrobiona na WordPressie. Możesz zobaczyć, że tu pojawia się kod H T M L, który jest wklejony do tego i to ta górna część to tak naprawdę teksty i, i tyle. To jest zrobione w WordPressie, to na MailerLite, wklejony tekst działa. To mega, mega, mega mi się podoba. Poza tym zrobiłem też formularz kontaktowy, w sensie no był zrobiony, poprawiłem to po prostu, dostosowałem, zmieniłem na język polski i strona kontaktowa prezentuje się w ten oto sposób. Strona bloga nie jest jeszcze zrobiona, jeszcze za to się nie zabierałem.
I prawdopodobnie albo będzie to właśnie coś w tym stylu, że będę, będzie podział na kategorie, na jakieś ostatnie wpisy i tego typu inne rzeczy i tutaj będzie po prostu można sobie wybrać wszystkie wpisy, które były, lub zrobię to tak, jak mam na swoim blogu, gdzie jest po prostu zakładka posty i wszystkie posty w kolejności chronologicznej są dostępne. Jak będzie finalnie, tego jeszcze nie wiem. Jeszcze na sam koniec szybko powiem Ci o responsywności. Jeżeli nie wiesz, co to jest, jest to po prostu dostosowanie wyglądu strony pod urządzenia stacjonarne i mobilne, czyli komputer i telefon, tablet. Jeżeli nigdy się nie interesowałeś res- responsywnością, no to szczerze warto, bo wygląd tego, jak coś wygląda na telefonie, jest całkiem istotny. Serio, dużo więcej osób kliknie w Twój link i wejdzie na telefonie, aniżeli na komputerze. Szczególnie jeżeli celujesz w to młodsze grono, czyli powiedzmy okolice dwudziestu lat. Tutaj taki szybki przykład. Tak wyglądała strona po wejściu na telefonie. I jak wspomniałem, tak wyglądało na komputerze. Było serio mega git, mega mi się to podobało. Jednak jak postanowiłem wejść na telefon, no to moim oczom ukazało się to. Serio, jakbym nie wszedł, nie sprawdził, no to tak by to zostało do końca. Czy zachęcałoby to ludzi? No nie. Na szczęście po zmianie zaczęło się to prezentować w ten sposób i moim zdaniem jest serio mega, mega spoko. Gdzieś musiałem umieścić te Bitmoji, więc zamiast z boku, tak jak jest na komputerze, umieściłem go w prawym górnym rogu, bo było tutaj po prostu sporo miejsca. Jedyne, co mi nie, się nie podoba, to jest ten przycisk, bo nie jest w linii przez to emoji, więc albo będę musiał zrezygnować z tego emoji. Jest to taka emotka rakiety, tutaj w sumie bardziej widać. Tak to powinno wyglądać, niestety tak nie wygląda, więc albo będę musiał ją usunąć, albo jakoś to poprawić. No i jeżeli nie wiesz, jak zabrać się za responsywność, to będąc już w Elementorze, klikasz tutaj tryb responsywny, pokazuje Ci się coś takiego i w tym momencie, jeżeli klikniesz ten guziczek, to wszystkie zmiany, które wprowadzisz, będą widoczne tylko i wyłącznie na komputerach. Jeżeli klikniesz ten guzik, to automatycznie zmieni Ci się format i wszystkie zmiany, które wprowadzisz, będą widoczne tylko i wyłącznie na telefonach. Ważne, ja tutaj mam na przykład dodany taki odstęp. Na telefonie ten odstęp ma trzydzieści pikseli, natomiast na komputerach ma siedemdziesiąt. Tylko jeżeli usunąłbym ten odstęp, w ogóle usunąłbym to, całą tą sekcję, to usunę to i na komputerze, i na telefonie. Także warto mieć to na uwadze. Krótka lekcja edukacyjna na temat WordPressa i na temat tworzenia stron. Jutro myślę, że zabiorę się już za tworzenie tekstu do strony i będę mógł zacząć przerabiać kurs bloga od Mirka Burnejki.
Który jest dostępny na AdWords. Jest to dla mnie o tyle istotne, że będę miał cały schemat działania. Może nie tyle tworzenia bloga, bo nie ma tam lekcji, jak ja bym chciał to zrobić, dlatego wolę najpierw zrobić bloga, a później dopiero się zabrać za kurs, żeby sobie nie mieszać tego w głowie, ale będę miał cały schemat działania, czyli jak publikować posty, co w tych postach zawierać, jak to monetyzować, jak podchodzić do klienta, jak w ogóle klienta wybrać. Więc tak, zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. A, jeszcze nie, nie pokazałem Ci jednej stronki od Kopii Bohatera. Mianowicie na stronie Kopii Bohater jest to po prostu blog. No i możesz wejść, zobaczyć wszystkie posty, zjechać niżej, zapisać się do newslettera, ale jest też przycisk newsletter. Po kliknięciu przenosi nas na podstronę, czyli newsletter, i jest tu opisane, co się znajduje w newsletterze, kiedy jest następny mail, jakieś tam powody, dlaczego warto i coś podobnego myślałem, żeby zrobić. Może nie jeszcze teraz, ale w niedalekiej przyszłości bardzo będę o tym myślał. Więc tak, na temat WordPressa, tworzenia stron i generalnie bloga na dzisiaj będzie to tyle. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku. Cześć!